Przygotuję taką pastę, którą ja używam na ciepło, do spaghetti, do ryżu, ale też na kanapki. Trudno jest dogodzić tutaj wszystkim. Ktoś woli twarożek kozi, ktoś woli ogórka kiszonego, a ktoś pieprz czerwony nie. Jesienne kanapsy tutaj pokazuję, tutaj częstuję, tutaj polecam. Dbajcie o siebie i dożywiajcie swoje organizmy. I jak? Głodni? Dzień dobry, dzień dobry, naturalna kuchnia się kłania, słuchajcie. Dwie łyżki masła klarowanego na dzień dobry i zaraz Wam powiem co i jak, żeby czasu nie tracić, bo rozpoczął się rok szkolny, więc wiadomo, że już gonimy w piętkę. Taka piętka też bardzo smaczna. Ja wyskoczyłam rano, bo jest poniedziałek, po zakupy, wszystko przygotowałam i to będzie nasze śniadanie, słuchajcie, dlatego że jesień to jest taki moment, że warto byłoby nasz organizm tak otulać i nie tylko dożywiać, ale otulać, balsamować od środka, wiadomo, tymi składnikami, tymi skarbami natury, które będą nas i rozgrzewać od środka, ale przede wszystkim też wspierać naszą odporność. Więc dziś, moi drodzy, tu pokrojone, bo tu się masełko rozgrzewa, więc tytułem wstępu dwa słowa. Słuchajcie, przygotuję taką pastę, którą ja używam na ciepło, do spaghetti, do ryżu, ale też przede wszystkim do kaszy, o właśnie do kaszy pęczak super smakuje, ale też na kanapki. Ciepła, genialnie na kanapki. Idealna, słuchajcie, bo jesień to są z kolei zapiekanki, ale też właśnie tak rano możecie sobie wziąć jajeczko na miękko, dodatkowo właśnie taką pastę. Tu akurat są boczniaki, a propos grzybów, no bo nadchodzi jesień, więc wiadomo, do lasu marsz. Tu mam boczniaki. Ja w ogóle w trzeciej swojej książce, Naturalnie w kuchni, pisałam Wam, dawałam dużo przepisów z boczniakami, bo to jedne z najzdrowszych grzybów działające nawet antynowotworowo, jak nauka pokazuje. Ja po prostu bardzo lubię boczniaki, ale możecie wybrać inne grzyby, które nazbieracie mądrze, ale też mogą być pieczarki. Tutaj sugeruję zawsze, żeby wybierać akurat, jeśli chodzi o pieczarki, pieczarki ekologiczne. Ja wybrałam boczniaki, bo one są, słuchajcie, u mnie w sklepie tańsze niż pieczarki. Więc to będzie pasta, słuchajcie, na bazie właśnie boczniaków. No ale wiadomo, że ona będzie miała w sobie wiele innych składników, czyli właśnie przede wszystkim ziółka i spółka, te, które będą wzmacniać naszą odporność. Dwie łyżki masła klarowanego rozgrzane i na to masło klarowane wrzucamy właśnie, tutaj jest rozmaryn, który za chwilę też z ogródka pójdzie do środka, pokrojone w kosteczkę boczniaki. Na to masło klarowane. Często mnie pytacie, dlaczego masło klarowane. Ja Wam zawsze mówię, smażę na naszym maśle klarowanym, można sobie samemu sklarować, pokombinować, dlatego że ma wysoką temperaturę dymienia. I po prostu nic mi się tutaj nie przypala, a z racji tego, że uczyłam się medycyny ajurwedyjskiej, też wiem, że masło klarowane dla wielu konstytucji organizmu, a szczególnie dla konstytucji wata, kiedyś zrobię o tym osobny materiał, jest idealne. Do tego, moi drodzy, jesień to też cukinia. Mieszamy te boczniaki właśnie z cukinią. Na kanale macie, gdzieś tutaj Wam wrzucę przepis na krem z cukinii, idealnie też się sprawdzi właśnie o tej porze roku. I zobaczcie, na tym maśle klarowanym my to wszystko mieszamy i się podsmaża. Dodatkowo Odrobinę, ponieważ już nadchodzą chłodniejsze dni. Nie dla kobiet w okresie menopauzy, no będzie mocno rozgrzewać, odrobinę chili. Będzie to właśnie tak działało po prostu rozgrzewająco. Ta pasta, czy jak wolicie, po prostu taki sosik. Tak jak mówiłam, ja lubię takie rozwiązania, które są po prostu wielotorowe, no bo jak się rok szkolny rozpoczął, no to trzeba po prostu na wielu autostradach po prostu jeździć i to wszystko jakoś tam do siebie, żeby pasowało i ogarniać. Odrobina chili już jest i teraz wjeżdżają te skarby natury, które wzmacniają odporność. Czosnek niedźwiedzi. Jego czas nie jest tylko wiosną, jego czas, moi drodzy, jest cały rok przy każdej jajecznicy, przy każdej potrawie. Dodajemy właśnie czosnku niedźwiedziego. Będzie pięknie po prostu nam też tutaj zaraz pachniało, ale odporność wzmacniało. O mój rozmarynie! Nie ma potrawy bez rozmarynu. Ten ogródkowy jeszcze ma się dobrze na ogródku. Rwiemy, nie całe, bo to później, jak wiadomo, będziemy jedli, no to będą całe takie gałązki, ale ja rwę tak po prostu. Zresztą wiecie, jak grzyby się kochają. Nie tylko gruszki się kochają w rozmarynie, ale grzybki wspaniale. Można tak, można tak. Ja to akurat lubię rwać tak paluszkami, rączkami, bo mi to później wszystko tak pięknie pachnie. Zresztą pamiętam, jak byłam na studiach, jak jeden z profesorów, jak widział, że my tak już w drugiej części dnia przysypialiśmy, to nam kazał wziąć właśnie gałązkę rozmarynu, potrzeć i robić taką aromoterapię, <laughs> żeby właśnie się obudzić. Ależ to już tutaj, moi drodzy, wspaniale zaczyna pachnieć. Można troszeczkę, tu gdzie jeszcze nawet wcześniej mogłam to zrobić, ale troszeczkę dodać kuminu. Macie też materiał tutaj na kanale, dlaczego warto w kontekście odporności naszego układu trawiennego dodawać na te rozgrzane masło klarowane do naszych potraw kumin. Jeżeli ktoś nie lubi kminu rzymskiego, czyli kuminu, po prostu tego nie robimy. Ale w takim farszu naprawdę, moi drodzy, niespecjalnie on będzie nawet odczuwalny. Cały czas, słuchajcie, po drodze mieszamy, mieszamy. Oczywiście pojawia się sól. Sól, a pieprzem. <laughs> Pieprzem świeżo mielonym. Sól też się musi pojawić. Jej, jak to pachnie, słuchajcie, naprawdę na maśle klarowanym, jak połączymy grzyby już właśnie z cukinią, gdybyście mieli troszeczkę papryki, też można gdzieś tam po drodze dodać. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Cały czas sobie tutaj szybciutko podsmażamy. Im drobniej posiekacie wszystko, no to tym szybciej będzie ten farsz gotowy. Cebulka, proszę bardzo. Cebulka tutaj się pojawia, bo jak grzybki jesień, to cebulka też. I zaraz tylko cebulkę później, bo wiadomo, że grzyby i cukinia potrzebują troszeczkę więcej czasu, żeby się tutaj podsmażyć, więc niech to się tutaj smaży. A tu mam, moi drodzy, przygotowany czosnek.
I przygotowałam go chwilę wcześniej, to znaczy te 10 minut, żeby on był pokrojony i poczekał, dostał tlenu, żeby uwolniła się alicyna, czyli ten naturalny antybiotyk. Jeżeli ten czosnek po prostu pokroimy, wrzucimy, to się nie wydarzy. Kolejny materiał o czosnku macie na YouTube, więc odsyłam, bo teraz to bym musiała cały wykład zrobić o czosnku, ale to jest bardzo ważne, bo my nie jemy czosnku dla witaminy C. Witaminę C pozyskamy z innych składników. Spożywamy dla alicyny, czyli tego naturalnego antybiotyku. Wielokrotnie o tym mówiłam, ale powtarzam na okoliczność jesieni, bo wiadomo. <laughs> Luna już, słuchajcie, jak tylko jest, dałam jej smaczka, moi drodzy. Dostała, bo jak kręcimy tutaj w kuchni, to żeby nie spała i tutaj nie chrapała, żebym ja nie musiała przekrzykiwać samą siebie i to chrapanie, to dostała smaczka. No ale zjadła szybciej niż ja przygotowałam, słuchajcie, ten farsz. Jak już dodamy, moi drodzy, cebulki, jak już dodamy czosnku, to już tak pachnie wszystko, że to jest tak właśnie po kolei, po kolei, po kolei. I te zapaszki są po prostu boskie. Zobaczcie, no to cały czas przygotowuję, to się po prostu ze sobą łączy. Dodajemy, moi drodzy, o taka garść kapary. Taka łyżeczka, tak patrzę, no, na taką patelnię, ale to w zależności, jeżeli lubicie bardziej, to można zawsze odrobinę więcej. Te kapary fajnie będą z tymi boczniakami ten smak równoważyć. Można też, moi drodzy, dodać. Akurat tym razem tego nie zrobiłam, bo położyłam jeszcze świeże koktajlowe pomidorki, ale w środku zimy, kiedy nie mamy już takich normalnych, naturalnych pomidorów, to świetnie się do tej pasty, do tego farszu sprawdzą suszone pomidory. Tu też tak samo by idealnie właśnie pasowały, ale ja tak chcę pokazać Wam, jak pójdę <laughs> na sam koniec w różne opcje, bo ta pasta za chwilę, słuchajcie, będzie gotowa. I teraz, ponieważ właśnie będziemy mieć takie drugie śniadanie tutaj domowe, dobry chleb. Udało mi się dostać dzisiaj dobry chleb na zakwasie. Ja już tu przygotowuję kanapsy, żeby Wam pokazać, bo to, tak jak powiedziałam, do przygotowania z makaronem, z ryżem, z kaszą, świetny sos, ale też chcę Wam pokazać inną wersję takich kanapek, które można zabrać sobie na drugie śniadanie do pracy, czy jak tam uważacie, czy w domu zjeść. Świetnie ta pasta, jak mówiłam, smakuje też do jajecznicy i tak dalej. Zrobię takie różne wersje tych kanapsów. Proszę bardzo. Jak ten chleb pachnie, taki dobry chleb, słuchajcie, z pieczoną skórką na zakwasie. Auć, żytni, jest i piętka, a propos gonienia w piętkę. <laughs> Słuchajcie, masełko, pamiętajcie, jak kupujemy masło, ja kocham masło, nasza wątroba kocha masełko, potrzebuję go też. Masło, prawdziwe masło to jest minimum, no minimum musi być te 82% tłuszczu, ale Jeszcze chcę Wam pokazać opcję. Tu zrobię ze 3 właśnie takie kanapsy z masełkiem, ale jeszcze wzięłam, moi drodzy, a wiecie, co jest niesamowite? Już mi cieknie z nosa, a propos, jestem zdrowa, ale jak tylko kroisz cebulę, pojawia się chili, ja tu stoję nad oparami tej cebuli, tego wszystkiego, już czuję po prostu, że leci z nosa. To a propos tego, że jeżeli cokolwiek będzie się działo właśnie z nosem, jakieś zawalone zatoki czy coś, to kroimy cebulę, chrzan trzemy, oczyszczamy zatoki w taki sposób właśnie idealny. Czy kurkuma, właśnie chili, od razu, z imbirem, wszystko leci. Tu nawet, moi drodzy, można by było zetrzeć odrobinę imbiru. Też wspaniale. Wracając do tych kanapsów, bo nasz farsz już jest prawie gotowy, zrobię dwie wersje. Zamiast masła można użyć, słuchajcie, twarożku koziego, czy w ogóle sera koziego, lub tą wersję z masłem, parmezan na przykład użyć, ser twardy kozi, czy jakiś inny, jak wolicie. Ale tak chcę Wam pokazać po prostu różne wersje tych kanapsów, żeby nie było nudno, żeby to nie był tylko, wiadomo, kanapka z serem i szynką, to znamy, ale jesień nadchodzi i się otulamy i troszeczkę tak inaczej do tego podchodzimy. Dobra, nasz farsz, słuchajcie, praktycznie jest gotowy. I co jest fajne do dodania na koniec, prażony słonecznik. Uprażyć go możecie tak samo prosto na maśle klarowanym, odrobinę wrzucamy słonecznika, solimy i już go mamy. Ale super jest właśnie opcja z tym słonecznikiem, bo doda takiej chrupkości. A więc nasza pasta, już widzimy brązowe boczniaczki, to one już są gotowe i nakładamy na nasze kanapsy. Tu te z masełkiem, bach, bach. Bardzo lubię z tą wersją z serkiem kozim, bo te boczniaki, ta cebulka, to wszystko z tym serkiem kozim i takie cieplutkie o tej porze roku, kiedy już te poranki, słuchajcie, ta pogoda jest taka zdradliwa, bo jeszcze jak w ciągu dnia jest w miarę ciepło, tak już noce i te poranki są takie chłodniejsze. Dobra, jedziemy z wersjami różnymi w kontekście inspiracji. A więc nie podaruję Wam kiełki, kiełki muszą być, <laughs> nawet najlepiej na wszystkich, bo kiełki to jest życie, tyle razy powtarzałam, marudzę o tych kiełkach i tak dalej. Proszę. Mogą być suszone pomidory, mogą być świeżutkie pomidory. Jeszcze o tutaj z serkiem kozim otulone. I tu będzie wersja na przykład z pomidorkami, niektóre z pomidorkami, a niektóre zaraz Wam tu pokażę, co wjedzie, bo jeszcze mam tutaj w towarzystwie obok słój kątem oka widoczny, słój mocy. To jest Bentley, moi drodzy. To są ogórasy od mojego tatasy, czyli tatusia, którego pozdrawiam serdecznie, też ogląda. Słuchajcie, jak mu wyślę odcinek, to tata ogląda. Prawda, tato? <laughs> Czasami z opóźnieniem, ale ogląda. I słuchajcie, kroimy i takie kanapki, grzybki, słuchajcie, z ogórkiem kiszonym. Pamiętajcie, ogórek kiszony, kiszonki to jest moc, to jest moc dla naszych jelit, odporności i tak dalej. Zobaczcie. I lecimy tu z ogórasem kiszonym na te kanapeczki. Jak ktoś nie lubi, to bierze suszonego pomidora albo coś innego. Ale te grzybki, słuchajcie, z suszonym...
Dobra, nie będę na razie jadła, bo to jeszcze coś mam do powiedzenia. <laughs> Słuchajcie, jeżeli lubicie, ja akurat lubię, to odrobinę, u mnie w domu nie wszyscy lubią czerwony pieprz, więc dlatego mówię, trudno jest dogodzić tutaj wszystkim. Ktoś woli twarożek kozi, ktoś woli tak, ktoś woli ogórka kiszonego, a ktoś pieprz czerwony nie. No więc i jeszcze, moi drodzy, bardzo dobrze do grzybków, jakichkolwiek jak będziecie robić, jak pójdziecie na te grzybki, pasuje kolendra, nasza chińska pietruszka. I znowu a propos gustu, <laughs> jeżeli ktoś nie lubi kolendry, to idzie w naszą pietruszkę, naszą polską pietruszkę. Zawsze też, o już to malutko, możecie użyć jakiegoś oleju, normalnej oliwy, czy na przykład tutaj mam odrobinę z pestek dyni, bo to teraz czas też dyni i tak dalej, ale normalnej oliwy z oliwek, patrzę, że już moja z rozmarynem się wykańcza. Wiadomo, że na koniec sól, pieprz i tak dalej dla dodatków, ale jak to pachnie! Tutaj w środku tylko brakuje mi jajeczka. I jeszcze posypię troszeczkę tym słonecznikiem i troszeczkę odrobinę soli. Proszę bardzo. Jesienne kanapsy. Tutaj pokazuję, tutaj częstuję, tutaj polecam, a nawet zalecam kanapki mocy. <laughs> Słuchajcie, tu jest wszystko naprawdę, jeśli chodzi o taką moc prozdrowotną i wspieranie naszej odporności. Ile mamy czasu? Poczekajcie, zobaczysz. O, no, rozgadałam się, dobra. <laughs> Ale w razie czego ten farsz możecie schować do lodówki i nawet na zimno, do innych potraw i tak dalej. I do zapiekanek też jesienią, bo jesienią to też zapiekanki. Także ku zdrowotności, życia, radości, smacznego i śniadanko, i taki brunchik, czy tam, nie wiem, drugie śniadanko, i obiadzik, i kolacyjka, jak wolicie. Otulajcie, dbajcie o siebie i dożywiajcie swoje organizmy. Ciao, ciao, bye, bye.